Wakacje w Tajlandii mogą być upierdliwe, dosłownie. Czasem człowiek musi podrapać się tak, że zaczyna zastanawiać się, czy to jeszcze podróż życia, czy już test przetrwania. Cześć, jestem Asia i od 13 lat podróżuję po Tajlandii, więc wiem jedno: komary i pchły piaskowe to prawdziwi mistrzowie uprzykrzania życia. Dzisiaj powiem Ci, jak się przed nimi bronić i co robić, gdy jednak zostaniesz ich ulubioną przekąską. Po pierwsze, zaopatrz się w spray na komary. Ja zawsze kupuję ten z 7-Eleven, działa całkiem nieźle, a do tego ma przyjemny zapach. No i lepiej pachnieć jak tajski sklep niż jak kolacja dla komarów. Po drugie, spiralki przeciw komarom też z 7-Eleven. Wieczorem odpal je na balkonie albo przy drzwiach, czy naprawdę działają, nie mam pojęcia. Po trzecie, maść tygrysia, czyli święty graal po ugryzieniach, swędzi, smarujesz. Nadal swędzi, smarujesz jeszcze raz. Bonus, zapach gratis. Ostatnio odkryłam też mgiełkę do ciała. Teoretycznie nie jest na komary, ale jak psikniesz na ugryzienie, to przynajmniej przez chwilę zapomnisz, że coś cię swędzi. W opisie znajdziesz jeszcze parę trików, ale zanim tam zajrzysz, kliknij follow, żeby nie przegapić więcej tajskich i portugalskich protipów.